I uciekła po prostu do domu i więcej się nie chciała ze mną spotykać. Witaj, z tej strony Paweł Grzywocz, a w tym nagraniu dowiesz się, jak starać się o dziewczynę, a właściwie jak tego nie robić i najczęstsze błędy. Opowiem to na podstawie mojej historii, na podstawie tego, jak poznałem dziewczynę, jedną z pierwszych, z jakimi się spotkałem na pierwszą randkę. Nie stałą dziewczynę oczywiście, tylko taką, z którą w ogóle udało mi się doprowadzić do pierwszej randki. To jest ta nieszczęsna pierwsza randka z strony siedemdziesiąt siedem Technik Flirtu. Tam opisuję moją drętwą pierwszą randkę i w filmiku Drętwa Cisza, tam też opisuję tą nieszczęsną pierwszą randkę. Ale jak w ogóle do niej doprowadziłem? Ile tam popełniłem błędów? Mianowicie, jeżeli chodzi o staranie się o dziewczynę, to pierwszorzędnie polecam Ci, żebyś zamienił słowo starać się na prowadzić. Jak prowadzić dziewczynę? To jest to, co się kobietom podoba. Ja wówczas, owszem, poprowadziłem w tańcu, poznałem dziewczynę w klubie, naśladując kolegę. Więc przetańczyłem z nią trzy godziny, o wiele za długo, a na samym końcu zapytałem się jej, bo się wstydziłem odrzucenia, bałem się, że mnie odrzuci. I powiedziałem do niej, chciałabyś mój numer telefonu? A ona odpowiedziała, to chyba ty powinieneś chcieć mój numer telefonu. A ja, no tak, tak, oczywiście, mogłabyś wpisać swój numer. Ona wpisała mi swój numer telefonu. Następnie zadzwoniłem do niej po kilku dniach, będąc na, wy-, na y, meczu wyjazdowym, czyli graliśmy wtedy w koszykówkę, trenowałem i jakoś tak podobała mi się dziewczyna, że chciałem z nią porozmawiać. Zadzwoniłem, było mega drętwo, jak stary y, chłopak do niej zadzwoniłem. Kompletnie obca osoba, a ja dzwonię i opowiadać, co u mnie słychać, więc kompletnie bez sensu. Stwierdziłem, że to może za mocne, może nie powinienem tak do niej dzwonić. I napisałem do niej, a wiesz co? Bo ja nie mam twojego gadu-gadu. I zacząłem z tą dziewczyną pisać na gadu-gadu i próbować się z nią poznawać przez G G. Co było strasznym krokiem wstecz. Do dziewczyn pisze wielu mężczyzn w internecie, a ja poznałem dziewczynę na żywo i cofnąłem się z powrotem do tej fazy pisania przez internet, przez tekstowe wiadomości. I zamiast ją zaprosić na spotkanie, w ten sposób bym pokazał, że się o nią jakoś tam staram. Mam, tak to się dowiedziałem z czasem, że ja prowadzę ją i poprowadziłbym ją do spotkania. Natomiast ja pisałem z nią te wiadomości aż po dwóch tygodniach. Ona w końcu napisała w jednej z wiadomości, zasugerowała mi spotkanie, bo rozmawialiśmy o zapiekankach <laughs> i ona powiedziała, no musimy spróbować tych zapiekanek.
I ja wtedy pomyślałem, o naprawdę, wow, ona chyba jest gotowa na spotkanie, ona chyba chce się ze mną spotkać. To niesamowite, <laughs> to chyba działa, że z nią piszę na tym gadu-gadu. No i wtedy umówiłem się tu na spotkanie przez G G, na którym było mega drętwo, bo znowu nie prowadziłem spotkania, w sensie rozmowy, ani całej randki. Spotkanie wyglądało tak, że poszliśmy do tego lokalu z tą zapiekanką. Ja nie wiedziałem w ogóle, że powinienem prowadzić wchodząc do lokalu. Nie wiedziałem, że powinienem zaproponować, prowadzić, wybrać jakiś stolik, gdzie moglibyśmy usiąść. Więc dziewczyna wybrała. Następnie usiadłem jak taka zagubiona Marysia, żeby nie powiedzieć brzydko, dupa wołowa. Dziewczyna wyjęła pięć złotych, położyła je tak na stole i przesunęła je tak po stole w moim kierunku, te pięć złotych, i powiedziała: idź, kup zapiekankę. Ja wtedy no nawet nie, nie wiedziałem o tym, że po, mężczyzna zaprasza, więc mężczyzna powinien zapłacić, przynajmniej zaoferować, że zapłacę i powiedzieć na przykład: nie, dzięki, nie trzeba, yy, spokojnie, dzięki, poradzę sobie, dzięki. W ogóle ja powinienem iść zamówić te zapiekanki, <laughs> zapłacić za to wszystko i, i dalej prowadzić rozmowę, ale z kolei ja znowu w tej rozmowie z dziewczyną byłem kompletnie niedowartościowany, zakompleksiony, przez co byłem nudny. Nie potrafiłem opowiadać historii przede wszystkim. Interesowałem się jedynie graniem w koszykówkę, trochę siłownią, ale miałem takie niskie poczucie wartości, że myślałem sobie tak: ale co ją obchodzi moje życie? Co ją obchodzi to, że ja gram w koszykówkę? Co ją to wszystko obchodzi? Dlatego myślałem, że cokolwiek ja jej opowiem, to to będzie nudne, nieciekawe, więc po co w ogóle mam o tym opowiadać? Naczytałem się wtedy również takich książek. Pamiętam, że przeczytałem wtedy książkę Jak zjednać sobie ludzi, jak zyskać przyjaciół. Bardzo wziąłem sobie ją do serca, myślałem, że to jest jakiś złoty graal, że to są jakieś super ekstra rady, bardzo, bardzo, bardzo ważne. I oczywiście są tam bardzo ważne rady, ale kiedy jesteś osobą o zaniżonym poczuciu własnej wartości, to wówczas wszystko traktujesz bardzo literalnie, za bardzo to bierzesz ekstremalnie, czyli do absurdu. Ja absurdalnym sposobem właśnie chciałem nic nie mówić o sobie, bo tam było w tej książce powiedziane, że musisz być dobrym słuchaczem, dać się ludziom wygadać, pozwolić ludziom mówić do ciebie i słuchać ich. I ja wtedy stwierdziłem, okej. Więc ja na tej pierwszej takiej trudnej randce, bo to jest taka pierwsza randka, jest taka dosyć sztywna. Dwójka nieznajomych ludzi, nowe tematy, a ja zamiast prowadzić rozmowę, to słuchałem dziewczyny, a ona nie wiedziała, co ma mówić. Więc generalnie dziewczyna strasznie się ze mną męczyła w tej rozmowie i nie chciała się więcej ze mną spotykać. I to się stało dlatego, ponieważ ja nie prowadziłem rozmowy z nią ani całego spotkania. Kiedy wracaliśmy z tego spotkania, to dziewczyna nawet nie utrzymywała ze mną kontaktu wzrokowego, tylko szła patrząc się na wprost, a kiedy doszliśmy na jej osiedle, niedaleko jej bloku, to uciekła, nawet nie spoglądając na mnie, szukała już wcześniej nerwowo kluczy i uciekła po prostu do domu i więcej się nie chciała ze mną spotykać. Także jest to taka lekcja odnośnie tego, Żeby z kobietami prowadzić rozmowę, prowadzić spotkania, przejmować inicjatywę i wyznaczać jakiś kierunek, ponieważ inaczej to nic z tego nie wyjdzie. I oczywiście nie chodzi tutaj o jakieś takie podlizywanie się, dawanie jej prezentów, kupowanie kwiatków, bo to nie jest żadna inicjatywa. Co ona ma z tym zrobić? Ona wtedy stwierdzi, o fajnie, no dostałem prezent, kwiatek, no i co? Gościu chyba się podlizuje, chce mnie przekupić, ale co dalej? Co, mam go teraz zaprosić, paść na kolana, czy wyznać mu miłość? No nie, więc jeżeli chcesz się starać o dziewczynę, to powinieneś prowadzić spotkania, proponować te spotkania, być liderem w tej relacji i wtedy ona się będzie czuła zaopiekowana, ponieważ kobiety chcą być prowadzone. Pełny plan doprowadzania do związku znajdziesz w tym programie dwanaście randek, jak zdobyć dziewczynę w dwanaście randek. Zapraszam Cię także na bloga, newsletter, porady mailowe, artykuły, do których link znajdziesz poniżej tego nagrania. Subskrybuj również kanał, polub to wideo, jeżeli było dla Ciebie pomocne. Ja Ciebie serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu. Trzymaj się, cześć.